Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że wszystkie trudności, sukcesy i osoby, które pokochałeś lub straciłeś, wcale nie są przypadkowe? Co jeśli powiem ci, że jeszcze przed tym wcieleniem twoja dusza świadomie wybrała każdy element swojego życia, rodzinę, bratnią duszę, a nawet obecne wyzwania? I co najważniejsze, istnieje sposób na uwolnienie się z tego wszystkiego. Koło samsary, odwieczny cykl narodzin. Cykl reinkarnacji, znany również jako koło samsary, stanowi fundamentalny element wielu duchowych i ezoterycznych nauk. Reprezentuje wędrówkę duszy poprzez kolejne wcielenia, gdzie każde życie oferuje możliwości rozwoju, nauki i rozwiązywania karmicznych zadań. Ta podróż wpisuje się w kosmiczny plan ewolucji świadomości i realizacji boskiej woli. Różnorodne tradycje, hermetyczna, hinduska, buddyjska czy mistyczna chrześcijańska, łączą kluczowe koncepcje dotyczące reinkarnacji. Wszystkie podkreślają rolę wolnej woli w równowadze z prawem karmy. Karma łączy duszę z określonymi lekcjami, jednocześnie zachowując jej prawo wyboru w dążeniu do duchowych celów. Świat materialny, postrzegany w naukach duchowych jako dualny i gęsty, daje duszy szansę na rozwój i uszlachetnienie swojej boskiej natury. Przyciągnięta wezwaniem nieskończoności, dusza wkracza w materialną rzeczywistość, aby doświadczyć polarności, światła i ciemności, przyjemności i bólu, stopniowo przekraczając iluzję fizycznego świata. Przedwcieleniowy wybór, dusza jako współtwórca. Filozofia hermetyczna opisuje duszę jako współtwórcę swojej rzeczywistości, kształtowaną przez karmiczne konsekwencje poprzednich żywotów. Karma pełni funkcję edukacyjną, a nie karzącą, zapewniając duszy doświadczenie skutków swoich działań dla rozwoju i równowagi. Proces wyboru wcielenia to współpraca między duszą, duchowymi przewodnikami i kosmiczną inteligencją. W stanie międzyżyciowym dusza analizuje przeszłe czyny, ocenia postępy i wyznacza przyszłe cele. Choć przewodnicy oferują mądrość, ostateczną decyzję podejmuje sama dusza, co odzwierciedla hermetyczne ideały odpowiedzialności i suwerenności. Jeszcze zanim wziąłeś pierwszy oddech, twoja dusza przebywała w sferze poza czasem i formą, miejscu, gdzie podejmuje się wybory, zawiera kontrakty i wprawia w ruch przeznaczenia. Wyobraź sobie siebie stojącego przed ogromną radą starożytnych przewodników, przeglądającą każdą możliwą ścieżkę, jaką mogłoby podążyć twoje życie. Nie po prostu wybrałeś życie, zdecydowałeś się na swoje wyzwania, największe miłości, nawet na ludzi, którzy mieliby cię skrzywdzić. Dlaczego? Ponieważ każde doświadczenie, które miałeś zmierzyć w tym życiu, nauczyłoby twoją duszę czegoś, czego nie mogłaby się nauczyć nigdzie indziej. Karmiczne więzy i umowy dusz. Twoja dusza nie działała samotnie. Istnieją karmiczne połączenia, starożytne kontrakty, które wiążą cię z innymi. Tak, nawet twoja bratnia dusza nie była przypadkowym spotkaniem.
Prawdopodobnie przemierzała tę podróż z tobą przez niezliczone życia, odgrywając różne role w każdym z nich. Przed wejściem do świata fizycznego dusza istnieje w stanie czystej świadomości, głęboko połączonej ze źródłem stworzenia, tym, co nazywamy boskim, Bogiem lub uniwersalnym umysłem. W tym ponadczasowym stanie jedności dusza nie doświadcza separacji, ograniczeń czy dualności. Jednak nawet w tym błogosławionym stanie dusza odczuwa wrodzone pragnienie wzrostu, doświadczania i rozumienia. To właśnie ta tęsknota prowadzi ją do wcielenia w świecie materialnym, gdzie obfitują wyzwania i możliwości rozwoju. Pierwsze wcielenie. Fundament duchowej podróży. Decyzja duszy o wcieleniu wypływa z jej pragnienia wzrostu i samoodkrywania. Świat fizyczny służy jako szkoła, oferując doświadczenia takie jak emocje, relacje i wyzwania, które są niemożliwe w jej pierwotnym stanie. Każda dusza ma unikalną misję, koncentrując się na nauce określonych lekcji, takich jak współczucie, przebaczenie, miłość własna czy odwaga. Te lekcje pomagają uszlachetnić duszę, przybliżając ją do jej boskiej istoty i przyczyniając się do ewolucji świadomości. Przed pierwszym wcieleniem dusza starannie dobiera okoliczności, które harmonizują z jej celem i lekcjami, których potrzebuje się nauczyć. Cechy fizyczne, włączając czynniki genetyczne, zdolności i potencjalne wyzwania zdrowotne. Nie są one przypadkowe, lecz dostosowane do rozwoju duszy. Rodzina służy jako fundament wczesnych doświadczeń, zapewniając zarówno wyzwania, jak i wsparcie dla nauczania ważnych lekcji. Na przykład, dusza ucząca się cierpliwości może wybrać trudną dynamikę rodzinną. Kontekst kulturowy i społeczny, okres historyczny narodzin kształtuje doświadczenia duszy i możliwości rozwoju. Kluczowe spotkania. Dusza identyfikuje osoby, które napotka w życiu, takie jak bratnie dusze, mentorów czy przeciwników, którzy odgrywają kluczowe role w jej rozwoju. Międzyżyciowy stan, refleksja i planowanie. Po śmierci ciała fizycznego dusza przechodzi do międzyżyciowego stanu, sfery czystej świadomości poza ograniczeniami świata materialnego. W tym stanie dusza reflektuje nad poprzednim życiem, ponownie łączy się z duchowymi przewodnikami i zaczyna przygotowywać się do kolejnego wcielenia. Kluczowym aspektem tej fazy jest przegląd życia, gdzie dusza bada swoje poprzednie życie z szerszej, bardziej oderwanej perspektywy. Dusza ponownie przeżywa swoje działania, myśli i wybory, doświadczając ich emocjonalnego wpływu na innych. Ten proces jest edukacyjny, wspierając głębsze zrozumienie konsekwencji swoich czynów. Kontrakty dusz i grupy dusz. Dusza zawiera również kontrakty dusz, umowy z innymi duszami dotyczące relacji i dynamik w następnym życiu. Te kontrakty określają kluczowe związki, takie jak role rodzinne, partnerstwa romantyczne czy trudne połączenia, każde zaprojektowane do nauczania konkretnych lekcji. Dusze często wcielają się w grupach dusz, klastrach ściśle połączonych dusz, które ewoluują razem przez wiele żywotów.
Te grupy zapewniają wzajemne wsparcie i rozwój, z członkami pojawiającymi się w różnych rolach jak rodzina, przyjaciele, mentorzy czy nawet przeciwnicy, w zależności od potrzebnych lekcji. Niektóre dusze dzielą szczególnie głębokie połączenia, takie jak bratnie dusze, które pomagają sobie nawzajem wypełnić wspólne cele, oraz płomienie bliźniacze, dwie połowy tej samej duszy, szukające równowagi i jedności. Projektowanie kolejnego wcielenia. Po przeglądzie życia i ocenie karmicznej, dusza rozpoczyna twórczy i intencjonalny proces projektowania swojego następnego wcielenia. Obejmuje to kilka kluczowych decyzji dotyczących cech fizycznych, dynamiki rodzinnej, czynników społeczno-ekonomicznych i kulturowych oraz znaczących wydarzeń życiowych. Mimo że wiele z następnego życia jest zaplanowane, dusza zachowuje wolną wolę, która pozwala jej reagować na wydarzenia życiowe w unikalny sposób. Jeśli dusza unika zaplanowanego wyzwania, mogą pojawić się nowe możliwości, aby zapewnić jej naukę zamierzonej lekcji. Droga do wyzwolenia. Wyzwolenie czy uwolnienie z cyklu reinkarnacji nie polega na ucieczce od życia, ale na przekroczeniu iluzji i ograniczeń materialnej sfery. Pozwala duszy istnieć w harmonii ze swoim boskim źródłem, doświadczając jedności, pokoju i bezgranicznej kreatywności. Ten stan, znany jako oświecenie, moksha czy wniebowstąpienie, jest celebrowany w różnych tradycjach duchowych. Oświecenie nie oznacza, że dusza traci indywidualność czy przestaje istnieć. Zamiast tego dusza staje się w pełni świadoma swojej boskiej natury, zrzucając warstwy iluzji tworzących separację. Proces duchowego przebudzenia. Osiągnięcie wyzwolenia to stopniowy proces duchowego przebudzenia i mistrzostwa, wymagający od duszy uwolnienia przywiązań, rozwiązania karmy i harmonii z uniwersalnymi prawdami. Samoświadomość. Dusza musi rozpoznać swoje wzorce, pragnienia i lęki, rozumiejąc, jak te więżą ją do materialnego świata. Praca wewnętrzna często obejmuje adresowanie nierozwiązanej karmy i uzdrawianie ran z przeszłych żywotów poprzez przebaczenie, szukanie przebaczenia i uwolnienie urazy. Oderwanie nie oznacza porzucenia miłości czy odpowiedzialności, ale doświadczanie życia w pełni bez polegania na czynnikach zewnętrznych dla szczęścia. Harmonia z prawami uniwersalnymi. Uznanie, że każde działanie tworzy fale wpływające na podróż duszy, zrozumienie wzajemnych połączeń wszystkich rzeczy i podnoszenie swojej częstotliwości wibracyjnej. Świadomość jedności. Ostatecznym krokiem ku wyzwoleniu jest realizacja jedności całego istnienia. W świecie materialnym dusza postrzega siebie jako oddzielną od innych i boskiego. Przebudzenie świadomości jedności rozpuszcza te iluzje, pozwalając duszy doświadczyć swojej prawdziwej natury jako części nieskończonej całości. To przebudzenie często powstaje poprzez głębokie praktyki duchowe, takie jak medytacja, modlitwa czy mistyczne doświadczenia. Może również wystąpić spontanicznie, wywołane przez głęboką miłość, stratę czy momenty wglądu. Oświeceni przewodnicy. Przez całą historię oświecone istoty, takie jak Budda, Jezus i inni duchowi mistrzowie, wybierali reinkarnację. W przeciwieństwie do zwykłych dusz, powracają nie z karmicznej konieczności, ale aby podnieść ludzkość. Te istoty, często nazywane bodhisattvami czy awatarami, służą jako przypomnienia potencjału duszy do wyzwolenia. Nauki hermetyczne opisują te istoty jako wcielające najwyższe zasady mądrości, miłości i siły, działające jako mosty między fizyczną i duchową sferą. Oferują przewodnictwo, inspirację i wsparcie tym, którzy wciąż nawigują cykle reinkarnacji. Obserwując i ucząc się od tych oświeconych istot, dusze mogą znaleźć zarówno zachętę, jak i mapę drogową dla własnej podróży ku wyzwoleniu.